Jabłuszkowy świat.
Witam Was bardzo serdecznie na łamach Jabłuszkowego Świata. Dzisiaj chciałabym się zająć tematem autowypełniania komórek tabeli w aplikacji Numbers. Aplikacja Numbers jest to taki odpowiednik aplikacji Excel od firmy Microsoft. Jest to arkusz kalkulacyjny. Funkcja ta, jaką jest autowypełnianie komórek, jest bardzo przydatna. Polecam z niej korzystać, bo naprawdę potrafi ułatwić ona nam funkcjonowanie. Co ta funkcja nam daje? Możemy wypełniać automatycznie różnymi danymi, tak jak wyrazami, literami, liczbami lub formułami lub funkcjami różne dane tabeli. Na przykład, kiedy wpiszę 1, 2 w pierwszych komórkach tabeli, no to gdy odpowiednio zaznaczę te komórki, mogę już dokończyć, czyli będzie automatycznie wypełniony danymi 1, 2, 3, 4 i tak dalej. Miesiącami, latami, dniami. Już pokazuję dokładnie, o co mi chodzi. W tym celu otworzę sobie już wcześniej otwarty dokument, pusty dokument, tabelę w aplikacji Numbers.
Numbers. Audio Fin Numbers. Up Numbers. Bez nazwy Numbers. Okno. Tabela 1. 22 wiersze. 7 kolumn.
Dokładnie, mam tutaj otwarty dokument i ja teraz
Kolumna. Puste. Komórka.
przesunęłam się na początek tabeli i teraz będę w pionie wprowadzać, czyli w jednej kolumnie tabeli cyfry 1
Kursor tekstowy na końcu tekstu. Styl tabeli 2. Wiersz numer 2.
i w drugim wierszu tabeli 2.
Kursor tekstowy na końcu tekstu. 2.
Jak to teraz wygląda?
1. Wiersz numer 2 2.
Dokładnie tak. Teraz, aby wypełnić resztę tabelki cyframi 1, 2, 3, 4 kolejno po prostu, muszę zaznaczyć te dwie komórki, czyli ustawiam się na pierwszej komórce i teraz naciskam Shift i strzałkę w dół,
1. 2. Dodano do zaznaczenia. A1 A2. Zaznaczone.
by zaznaczyć obie komórki. To jest bardzo ważne, żeby system wiedział, o co nam chodzi i jak wypełnić te komórki. Teraz naciskam Command i ukośnik odwrotny.
Wypełnij. Tryb autowypełniania włączony.
Słyszycie tryb autowypełniania włączony. I o to nam teraz dokładnie tutaj chodzi. Przesuwam się teraz strzałką w dół
A3 automatycznie wypełnione. A4 automatycznie wypełnione. A5 automatycznie wypełnione. A6 automatycznie. A22 automatycznie wypełnione.
i tak przeciągnę sobie do końca tej tabelki.
Teraz, aby wyjść z trybu autowypełniania, naciskam klawisz Return, tudzież Enter.
1. Usunięto z zaznaczenia. 2. Zaznaczone. Tryb autowypełniania włączony.
Tutaj ten komunikat jest błędny, bo VoiceOver nam tutaj oznajmia tryb autowypełniania włączony, podczas gdy on tak naprawdę wyłączył się. I teraz przesuwam się strzałką w dół.
Wiersz numer 3 3. Wiersz numer 4 4. Wiersz numer 5 5. Wiersz numer 6 6. Wiersz numer 7 7.
Dokładnie tak, ale jak sobie to usunę te dane,
A1 G22. Dodano do zaznaczenia. A1 G22.
mogę sobie również wypełnić danymi w ten sposób tabelkę. Oczywiście można je wypełniać w pionie, w poziomie. Wypełnię sobie je teraz w poziomie. Naciskam sobie klawisz 1, Tab, aby przejść.
Kolumna B. Kolumna A.
Nie wprowadziło się. Dobrze, jeszcze raz. Jedynka.
Kursor tekstowy na końcu tekstu. 1.
Tab.
Kolumna B. Kursor tekstowy na końcu tekstu. 2. 2.
Wprowadzimy sobie tutaj trójeczkę.
3.
Tab.
Kolumna C. Kursor tekstowy na końcu tekstu. 5.
Piąteczka na przykład. Wystarczy w sumie dwie cyfry, ale już z odruchu wpisałam. Przesuwam się teraz na początek tabeli. W lewo teraz.
Kolumna B3. Kolumna A1. Kolumna B3. Kolumna C5.
Tak to wygląda.
Kolumna A1.
Teraz zaznaczę sobie trzy kolumny, ale mogą to być dwie. Chodzi tutaj tylko o to, żeby system zrozumiał, o co nam chodzi. Więc naciskam teraz Shift i strzałkę w prawo.
3. Dodano 5. Dodano do zaznaczenia. A1 C1. Zaznaczone.
I aby włączyć tryb, Command i odwrotny ukośnik, przypominam.
Wypełnij. Tryb autowypełniania włączony.
I przesuwam teraz strzałką w prawo, bo chcę wypełnić wszystkie nagłówki kolumn.
D1 auto, G1 automatycznie wypełnione.
Tak, i teraz naciskam Return.
Wiersz numer 2. Tryb autowypełniania włączony.
I jak to wygląda teraz?
Kolumna B. Kolumna A. 1. Kolumna B3. Kolumna C5. Kolumna D7. Kolumna E9. Kolumna F11. Kolumna G13.
Jak słyszycie, komórki tabeli wypełniły nam się nieparzystymi cyframi. Co dwa. Tak samo mogę na przykład wypełniać dniami.
Wiersz numer 2.
Już pokazuję.
Kolumna F. Kolumna A.
Na przykład wpiszemy sobie poniedziałek, wtorek.
Kursor tekstowy na końcu tekstu. P. K. W. E. Łek. Łek. Styl tabeli 2. Poniedziałek. Kolumna B. Kursor tekstowy na końcu tekstu. W. Wtorek.
Tak.
Kolumna C. Kolumna B. Kolumna A. Poniedziałek.
Zaznaczam sobie znowu obie te komórki.
Wtorek. Dodano do zaznaczenia. A2 B2. Zaznaczone.
I uruchamiam tryb.
Wypełnij. Tryb autowypełniania włączony.
Przeciągam do końca tabelki. Oczywiście w zależności, jak daleko chcę zajść z tym przeciąganiem, z tym autowypełnianiem, prawda?
C2 automat. E, G2 automatycznie wypełnione.
I teraz naciskam Return.
Wiersz numer 3. Tryb autowypełniania włączony.
I
Kolumna B. Kolumna A. Wiersz numer 2 poniedziałek. Kolumna B wtorek. Kolumna C środa. Kolumna D czwartek. Kolumna E piątek. Kolumna F sobota. Kolumna G niedziela.
tak samo na przykład można wypełniać co 5 dni.
Wiersz numer 3. Kolumna kolumna A.
Czyli na przykład zaznaczę sobie tutaj,
Wiersz numer 4.
skasuję sobie wszystkie te dane teraz,
A1 G22 dodano do zaznaczenia. A1 G20. Wiersz numer 2. Puste. Komórka.
żeby sobie tutaj nie narobić problemów. I teraz na przykład wpiszemy sobie poniedziałek,
Kursor tekstowy na końcu tekstu. Po. Poniedziałek. Wiersz numer 2.
niedziela.
Kursor tekstowy na końcu tekstu. N. Niedziela. Wiersz numer 3.
I teraz
Wiersz numer poniedziałek. Wiersz numer 2 niedziela. Poniedziałek.
zaznaczam obie te komórki,
Niedziela. Dodano do zaznaczenia. A1 A2. Zaznaczone.
uruchamiam tryb,
Wypełnij. Tryb autowypełniania włączony.
przeciągam w dół, ponieważ w pionie wypełniłam komórki tabeli.
A3 automatycznie. A17 automatycznie. A8 A9 A22 automatycznie wypełnione.
I teraz,
Wypełnij. Tryb autowypełniania włączony.
jak to wygląda?
Poniedziałek. Usunięto z zaznaczenia. Wiersz numer 3 wiersz poniedziałek. Wiersz numer 2 niedziela. Wiersz numer 3 sobota. Wiersz numer 4 piątek. Wiersz numer 5 czwartek. Wiersz numer 6 środa. Wiersz numer 7 wtorek. Wiersz numer 8 poniedziałek.
Jak słyszycie, wypełniła nam się tabela co kilka dni. I tak to właśnie wygląda. Tak samo można na przykład miesiącami.
A1 G22 dodano do zaznaczenia. A1 G22.
No tutaj możliwości jest sporo. Na przykład powiedzmy,
Usunięto zawartość usunięto zawartość komórki. Kolumna B, kolumna A, usunięto zawartość komórki. Usunięto wiersz numer 2. Puste, komórka.
na przykład styczeń, luty.
Kursor tekstowy na końcu tekstu. S. Styczeń. Wiersz numer 2. Kursor tekstowy na końcu tekstu. Wiersz numer 3. Wiersz numer wiersz, styczeń.
Zaznaczam
Luty. Dodano do zaznaczenia. A1 A2. Wypełnij. Tryb autowypełniania włączony.
i wypełniam.
A3 automatycznie. A15, A6, A8, A20 automatycznie wypełnione. A21 automatycznie wypełnione.
Słyszycie, VoiceOver nam tutaj oznajmia, dokąd sięga nam autowypełnianie.
A22 automatycznie wypełnione.
I naciskam Return.
Styczeń. Usunięto z zaznaczenia. Luty. Zaznacz. Styczeń. Komórka. A wiersz numer 2. Wiersz numer 3 marzec. Tryb. Wiersz numer 2 luty. Wiersz numer 3 marzec. Wiersz numer 4 kwiecień. Wiersz numer 5 maj.
I tak dalej, i tak dalej. Ale również, tak jak wspominałam, można wypełniać sobie formułą albo funkcją w aplikacji Numbers. Także włączę sobie teraz dokument odpowiedni.
Audio Hijack, Pełny Audio Grid, Edit Connections, Button. Finder, Audio 20, Finder, Audio Hijack, Finder, Finder, biurko, audio. Wyniki testu Numbers, obraz. Wyniki testu Numbers. Numbers, wyniki testu Numbers, okno, tabela 1, 20, wynik, M, J, A, F, A, T, U, A, wynik, komórka nagłówka, ilość punkt, imię, komórka nagłówka kolumny, komórka nagłówka.
I co my tutaj mamy? Tabela przedstawia wyniki uczniów, którzy otrzymali odpowiednią ilość punktów z egzaminu. Jeżeli otrzymali więcej niż 60 punktów lub otrzymali równo 60 punktów, to egzamin został zaliczony. Natomiast jeżeli otrzymali mniej niż 60 punktów, no to egzamin został im niezaliczony. Została tu użyta funkcja jeżeli, czyli jeżeli komórka B2 będzie większa lub równa 60, wtedy w komórce będzie wpisane zaliczone, natomiast jeżeli te warunki nie zostaną spełnione, no to wtedy w tym wypadku w komórkach tabeli będzie wpisane brak zaliczenia. I jak wygląda tabela?
Ilość punktów, komórka nagłówka kolumny, imię, komórka nagłówka kolumny, komórka nagłówka, ilość punktów, komórka nagłówka kolumny, wynik, komórka nagłówka kolumny, komórka, komórka nagłówka kolumny, komórka, D1, wynik, komórka, ilość punktów, imię, komórka nagłówka Martyna, komórka nagłówka wiersza, komórka, Anna, komórka Martyna, komórka nagłówka wiersza, komórka, ilość punktów 67, Anna 59, Zofia 90, Justyna 65.
I tak dalej, i tak dalej.
Zofia, Ilość punktów, Martyna 60, wynik zaliczone, wynik formuły.
I mamy tutaj wynik formuły w trzeciej kolumnie, idąc w dół.
Anna, Zofia, Justyna,
Jak słyszycie, nie ma tutaj wypełnionego wyniku, czy ktoś zaliczył, czy nie. W innym wypadku musiałabym tutaj wprowadzać dla każdej z osób formułę, żeby mi się tutaj dane wprowadziły. No, zajęłoby mi to mnóstwo czasu. Ja chcę, żeby to wypełniło się automatycznie. Wprowadziłam tylko jedną funkcję jeżeli, a teraz chcę przyciągnąć, aby zastosowana była dla każdej z osób.
Zofia, Anna, Martyna zaliczone, wynik formuły.
Ustawiam się na formule i naciskam Command ukośnik odwrotny.
Wypełnij, tryb autowypełniania włączony.
I teraz przeciągam do końca naszych wyników pomału strzałką w dół.
C3 automatycznie, C4 automatycznie, C5 automatycznie, C6, C7, C8, C9, C10, C11, C12, C13 automatycznie, C14 automatycznie, C15 automatycznie, C16 automatycznie wypełnione.
I naciskam Return.
Anna brak zaliczenia, wynik formuły, tryb autowypełniania włączony. Martyna zaliczone, wynik, komórka nagłówka kolumny.
Przesunęłam się teraz do samej góry tabeli i zobaczcie, jak teraz to wygląda.
Martyna zaliczone, wynik formuły. Anna brak zaliczenia, wynik formuły. Zofia zaliczone, wynik formuły. Justyna zaliczone, wynik formuły. Mariusz zaliczone, wynik formuły. Tadeusz brak zaliczenia, wynik formuły. Adam zaliczone, wynik formuły. Emilia zaliczone, wynik formuły. Ewa zaliczone, wynik formuły. Andrzej brak zaliczenia, wynik formuły. Tadeusz zaliczone, wynik Jarosław brak zaliczenia, Krzysztof zaliczone, wynik Mateusz zaliczone, wynik Małgorzata zaliczone, wynik Sylwester.
Wiersz numer 18.
Jeszcze mi się tutaj Sylwester nie dociągnął, więc naciskam Command ukośnik odwrotny.
Wypełnij. Tryb autowypełniania włączony.
Przeciągam.
C17 automatycznie wypełnione.
Return.
Sylwester zaliczone. Wynik formuły. Tryb autowypełniania włączony.
No i proszę bardzo, i teraz zobaczymy, czy się wszystko zgadza.
Małgorzata zaliczone. Wynik formuły. Sylwester zaliczone. Wynik formuły. Ilość punktów 60. Wynik zaliczone. Wynik formuły.
Równe 60 to zaliczone, poniżej niezaliczone, powyżej zaliczone.
Małgorzata zaliczone. Wynik formuły. Ilość punktów 61. Mateusz 86. Wynik zaliczone. Wynik Krzysztof zaliczone. Wynik ilość punktów 79. Jarosław 38. Wynik brak zaliczenia. Wynik Tadeusz zaliczone. Wynik ilość punktów 91. Andrzej 45. Wynik brak zaliczenia. Wynik formuły. Ilość punktów 45. Ewa 70. Wynik zaliczone. Wynik formuły Emilia zaliczone. Wynik formuły ilość punktów 100. Adam 99. Wynik zaliczone. Wynik Tadeusz brak zaliczenia. Wynik formuły ilość punktów 34.
Jak słyszycie, wszystko się zgadza. Tak jak wspominałam, można w prosty i przyjemny sposób z tej funkcji korzystać. Ułatwia ona funkcjonowanie. Polecam naprawdę. O ile na systemie Microsoftu nie mogłam wykonać tego zadania, w żaden sposób nie mogłam autouzupełnić komórek tabeli, tutaj jak najbardziej na systemie macOS jest to możliwe. W dodatku jest to bardzo proste, jak wiele rzeczy na tym systemie. Jeżeli ten podcast uważacie lub inne moje podcasty za przydatne, podoba Wam się to, co robię, zasubskrybujcie mój kanał, udostępniajcie go. I cóż, w tym odcinku to by było już wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego.